Co skłoniło was w ogóle do wyboru tej szkoły?
Wysoki poziom przede wszystkim, przynajmniej w moim przypadku.
Który? <laughs> No, który wysoki?
Inteligencji, Kacper, i nauczania.
Aha, no fakt. To trzeba przyznać. Arek, dlaczego podoba ci się ta szkoła?
Ta szkoła jest naprawdę świetna pod każdym atutem. Po prostu można chcieć wszystko od tej szkoły. Nauczyciele, kadra w ogóle, nauczycieli od W F u. Ta szkoła jest taka świetna, że po prostu chce mi się żyć. Ta szkoła... Chodźcie do szkoły, trzecie L O!
Pasowało mi tu wiele profili, bo aż na trzy składałam podanie. Na wszystkie trzy co prawda się dostałam, ale wybrałam humanistyczny i w sumie jestem z niego zadowolona.
I czy podoba ci się ta szkoła?
E, tak, oczywiście.
Dlaczego?
E, ponieważ jest e, fajny klimat, dużo fajnych osób. Ogólnie jest w porządku.
Ile lat pani pracuje w tej szkole?
czternaście.
Jak myśli pani, to jest jedna z lepszych szkół w Ostrowie?
Oczywiście.
Dlaczego? Pod jakim względem?
Na pewno bardzo dobrze przygotowuje do matury, stwarza przyjazną atmosferę dla uczniów, co słychać chociażby poprzez radiowęzeł.
Jest klimat pewien specyficzny w tej szkole, który zresztą sami tworzymy. No jest ogólnie zajebiście, nie? Możemy iść sobie na siłownię. Polecam, siłownia. Tu proszę bardzo. Proszę zobaczyć ten biegaj.
Jak trafiłaś do tej szkoły? Co ci się w niej najbardziej podoba oprócz mnie?
Tylko ty.
Dziękuję, idziemy dalej.
Mamy najlepszą młodzież, najzdolniejszą, najlepiej przygotowaną kadrę pedagogiczną.
Bardzo mi się podoba rozłożenie na wiele grup językowych oraz to, że mamy basen. No i to, że w pierwsze dwa lata kończymy wszystkie przedmioty, pomijając te, które są rozszerzone. Jeżeli chcecie się uczyć i mieć dobrą przyszłość, przyjdźcie do tej szkoły.
Czy jesteś, jesteś w klasie maturalnej, czyli twoje przedmioty rozszerzone są jakie oprócz W F u?
Jest biologia i niemiecki.
I czujesz się na siłach w tych przedmiotach?
Myślę, że tak. Myślę i czuję się dobrze przygotowany do matury.
Tylko do trzeciego liceum chodzą robaczki. Do innych szkół licealnych chodzą po prostu zwykli uczniowie. Oprócz lekcji, które prowadzimy wykorzystując różne formy i metody pracy, gdzie nie sądzę, żeby uczniowie się nudzili, prowadzimy szereg zajęć dodatkowych. Warsztaty terenowe, szkoła zielona, szkoła geobotaniczna. O, kolejna różnica, tylko w trzecim liceum nauczyciele biologii przygotowują uczniów do olimpiady biologicznej. Tak.
Co wyróżnia naszą szkołę na tle innych z powiatu ostrowskiego?
E, na pewno zupełnie inne podejście do nauczania e, w klasach pierwszych, drugich, trzecich. Priorytetem jest, nau- e, jest przygotowanie uczniów do matury. W trzeciej klasie są tylko przedmioty maturalne lub te, które muszą być nauczane, jak na przykład W F. Dzięki temu e, maturzyści mogą się poświęcać na naukę tych przedmiotów, które są im potrzebne do zdania matury.
Jak długo pani pracuje w naszej szkole?
jedenaście lat będzie pierwszego kwietnia.
Na pewno zauważyła pani jakieś zmiany na przestrzeni tych lat?
Boisko nowe, e, siłownia, szczelnica, sale informatyczne, no i wiele innych rzeczy.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Czy Robert chcesz kogoś pozdrowić? Pozdrawiam mamę i, yy, i ojca. A no,
No i cały czas ubolewam nad tym, że wy nie jesteście na rozszerzeniu. Ale a co to było? Jakie było pytanie? Bo wyszedłem z swojej myśli.
Dzień dobry, czy moglibyśmy z panem krótki wywiad, ale...
Parę słów, dobra. No, film promujący szkołę.